Witam Was serdecznie. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony tematowi troszkę kontrowersyjnemu, ale jakoś tak ostatnio bardzo popularnemu, ale nie o samym, o samych środkach dopingujących będę mówił, o co innego będzie mi chodziło. Tytuł w ogóle tego materiału e, e, to czterdzieści centymetrów w łapie. I pytanie, czy czterdzieści centymetrów w łapie to dużo, czy mało? Oczywiście to wszystko też zależy od, e, troszeczkę od wzrostu, bo e, wyżsi ludzie szybciej wyłapią te czterdzieści centymetrów, ale to też nie będzie tak wyglądało spektakularnie jak u kogoś, kto jest niższy. Te cztery dychy w łapie wtedy będzie wyglądać jakby bardziej masywniej i będzie może takiej osobie ciężej troszkę dojść do tego. Ale chodzi mi o takie umowne czterdzieści centymetrów w łapie, które ja uważam za taką, e, taką granicę, do której można dojść naturalnie. I ja uważam, że czterdzieści centymetrów w bicepsie, w, w obwodzie bicepsu e, można zrobić bez problemu naturalnie, e, suplementując się kreatyną i ciężko trenując i w miarę e, zdrowo odżywiając się. Znam przypadki, mam kolegów, którzy średnio się odżywiali, a potrafili te cztery dychy wyłapać. No, może różnej jakości, ale dietą, ciężkim treningiem, cierpliwością oczywiście, bo to chwilę zajmie, e, czterdzieści centymetrów według mnie można osiągnąć. I tak jak kiedyś, od razu mówię, nie hejtuję tu nikogo, nikogo tu nie krytykuję, że ktoś zaczyna stosować środki za wcześnie czy coś. Jego sprawa, każdy robi jak uważa. Ja tylko mówię, że kiedyś do czterdziestu centymetrów w łapie dochodziło się na schabowych od, od mamy. Na, na tym, co mama dała na obiad, co było na śniadanie, na kolację, co było w lodówce. Nie mieliśmy diety, nikt się w ogóle na tym nie znał, nikt nie wiedział, że trzeba tłuszcze dodawać, jakie tłuszcze były w posiłku, takie się jadło, jak była wątróbka na obiad, to miałeś tłuszcze w wątróbce, jak były jajka, no to tak dalej, ale nikt nie dokładał oleju lnianego, nikt nie dorzucał orzechów i tak dalej, nie mieliśmy o tym pojęcia. A, ale mimo wszystko cztery dychy w łapie nie było problemem, ponieważ sfokusowani byliśmy na ciężkim treningu, na tym, żeby dużo jeść, nie byle co, ale dużo jeść, ciężko trenować i być taki naprawdę nakręcony na tą kulturystykę.
Niestety odnoszę coraz częściej wrażenie, że dzisiaj cztery dychy w łapie coraz częściej jest możliwe do osiągnięcia tylko suplementując się środkami dopingującymi. Coraz rzadziej widzę na siłowni ludzi, którzy trenują już jakiś czas, żeby dochodzili do takich centymetrów w obwodzie bicepsa. I niestety mam potem takie spostrzeżenia, że ludzie są coraz bardziej niecierpliwi. A jeśli chodzi o młodych ludzi, to niestety zbyt szybko poddają się w tej walce o, o, o te przyrosty naturalne i zbyt szybko wchodzą na tak zwaną bombę i osiągają te czterdzieści, no nawet często jeszcze nie dochodzą do czterdziestu centymetrów na bombie, więc jaka przyszłość? Jak ty chcesz, jeżeli twoim planem jest bycie kulturystą, czy stanie się większym, na czym ty chcesz dojść do pięćdziesięciu, do czterystu pięciu? Co zamierzasz w siebie pakować później? Jeżeli ty cztery dychy musiałeś, żeby osiągnąć cztery dychy, musiałeś w siebie wpakować już środki dopingujące, to jak ty chcesz potem ciągnąć to dalej do czterystu pięciu, do pięćdziesięciu? To niestety mnie troszkę przeraża. czterdzieści centymetrów powinieneś osiągnąć ciężko trenując, jedząc odpowiednio dużo, być sfokusowany na tym, co robisz, co robisz, żyć tą siłownią, żyć tą kulturystyką. I cztery dychy to powinna być taka minimalna granica, do której powinieneś dojść lekko na naturalnymi sposobami. Niestety widzę to właśnie te, że młodzi ludzie troszeczkę coś tam potrenują, czasami rok, może czasem dwa, coś im to słabo idzie, wiadomo z jakich powodów, bo i trening jest słaby, i dieta kuleje, ale oni chcą mieć te czterdzieści, czterdzieści parę w łapie i zaczyna się stosowanie dopingu, co niestety może skończyć się tym, że ta kariera się szybko skończy, bo za szybko żeście zaczęli. Nie osiągacie niczego naturalnie, nie macie wtedy tej bazy i wszystko, co zdobędziecie, zdobywacie na towarze. I każde zejście z towaru będzie powodowało ten powrót do tego, co miałeś naturalnie, czyli do małych e, wcześniejszych przyrostów. Będziesz wracał do takiej bazy, gdzie ja często takich ludzi nazywam, e, że robią syzyfową pracę. Szczytem jest dziewięćdziesiąt kilo, potem po cyklu schodzi na osiemdziesiąt parę, czy tam osiemdziesiąt, znów dziewięćdziesiąt na cyklu spada, dziewięćdziesiąt na cyklu spada. To jest taka syzyfowa praca, znam takich kilkanaście osób. Musisz robić progres ciągły, ale jeżeli ty zaczynasz za szybko i cztery dychy osiągasz na towarze, Ale za to trening jest słaby, jedzenie słabe, ale towar sobie wkręciłeś, że cię uratuje, to potem będzie coraz gorzej i będziesz widział te spadki do twoich pierwotnych, e, naturalnych stanów e, umięśnienia i to zdeprymuje cię. Będziesz ciągle miał ten szczyt jakiejś tam wagi i będziesz spadał, szczyt, spadał. Kiedyś był kult trenowania, już to powtarzam któryś raz. Dzisiaj jest kult brania. Dlatego kiedyś, jeżeli jakiś chłopak zachorował, nie trenował, coś mu się stało, przyimprezował, nadal był wielki i dalej ciągnął to progres do przodu. Dzisiaj jak ktoś parę dni nie pochodzi, poimprezuje albo coś się stanie, zachoruje, nagle z chłopa zostaje połowa. Musicie jak najdłużej ćwiczyć naturalnie. Jak najdłużej. Cztery dychy to jest takie minimum, minimum w łapie, żebyś wiedział, że masz jakąś bazę i podstawę. Inaczej będziesz się kręcił w kółko. Liczę na Wasze komentarze, bo jestem ciekaw, co na ten temat myślicie. Co na ten temat myślicie, że kiedyś cztery dychy się robiło na schabowym, a dzisiaj na bombie. Pamiętajcie, że najmocniejszym, najsilniejszym sterydem jest cierpliwość. Ja już jestem ponad cztery miesiące na redukcji, ale powiem Wam szczerze, że jeszcze troszkę sobie dotnę, tak żeby potem ta masa była elegancka. Trzymajcie się, pozdrawiam. Dzięki za subskrypcję, że mnie obserwujecie. No i czekam na komentarze. Jestem naprawdę ciekawy, co myślicie na ten temat. Pozdrawiam.